Dzień dobry. Witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Film ten został niejako sprowokowany przez jednego z widzów, który umieścił komentarz pod filmem dotyczącym porównania magnetofonów Pionier i Finezja. Sens tego komentarza mniej więcej był taki, że kaseta TDK D, TDK AD to jedno i to samo. No więc to nie jest jedno i to samo. Myślę, że ten film to pokaże. Przygotowałem tutaj zestaw wielu taśm żelazowych TDK. I tak po kolei. TDK AE, TDK AR, niższy model TDK A, wspomniana D, wspomniana AD, ARX, wyższy model, ADX, podobno najwyższy model, osiąga jakieś dziwne astronomiczne ceny w chwili obecnej i coś takiego, taki wynalazek pod tytułem Ferric, whatever. Dwa rodzaje testów. Pierwszy na magnetofonie Finezja 1. Zobaczymy sobie charakterystyki, zapis, odczyt tego magnetofonu dla tych poszczególnych taśm bez zmiany ustawień magnetofonu. Czyli zobaczymy, czy magnetofon zestrojony na taśmie TDK D równie dobrze zachowuje się na pozostałych kasetach. A drugi test na magnetofonie widocznym w głębi to jest Pionier CT900S. Najlepszy deck w tej chwili, którym dysponuję. Wyposażony w trzy głowice, dwa wałki, układy redukcji szumów B, C i S, Dolby oczywiście. No i trzy głowice, system autokalibracji do wybranej, nagrywanej taśmy. Możemy sobie dobrać podkład Niestety poziomu już nie dobieramy automatycznie, tylko ręcznie. No ale to pozwala oceniać, powiedzmy, różnice pomiędzy poszczególnymi kasetami. Żeby nie robić tego filmu zbyt <clears throat> długim, to pokażę tylko proces zapisu sygnałów dla jednej kasety na jednym magnetofonie i jednej na drugim. Zaczniemy od Finezji. Ale zanim przystąpimy do nagrań, to jeszcze jedna rzecz. Sięgniemy sobie do klasyki, która też była troszeczkę omawiana na moim filmie. To jest ta książka. Kasety magnetofonowe, magnetowidowe. Barbara Iwanicka, Edmund Koprowski, 88 rok. No i popatrzmy sobie, co o kasetach TDK tutaj powiedziano. No więc tak, mamy TDK D. Ja tu nazywam tą kasetę koniem pociągowym. Jak widać na tej charakterystyce, wszystko jest zgodne ze standardem. Tak jak powinno być. Wszystkie kreseczki się pokrywają ze sobą. Dynamika dla 315 Hz to aż 559 dB. Dynamika dla 10 kHz 46,5 dB. Szum ciszy niezapisanej taśmy, no to widzimy, że tutaj gdzieś w granicach 55 dB się pojawia, czyli bardzo dobrze. No i mamy drugą kasetę uznawaną za lepszą, czyli TDK AD. Tutaj mamy 59,5 dB dla 315 Hz dynamiki i 50 dB dla 10 kHz. Jak widać w górnej części ta charakterystyka delikatnie jest powyżej krzywej zaznaczonej przerywaną kreską, czyli charakterystyki wzorcowej. Tak samo szumy są poniżej charakterystyki uznawanej za wzorcową. Niestety, jeżeli chodzi o kasety żelazowe, to w tej książce już nic więcej nie znajdziemy. Dla producenta TDK są omawiane chromówki, metalowa taśma jak najbardziej, natomiast dla żelaza nie ma. Jeszcze jedna uwaga przed pomiarami. Dobrze jest takie testy wykonywać nie na początku i nie na końcu taśmy, tylko mniej więcej na środku, gdzie jest ona zdecydowanie mniej zużyta, jeżeli używamy nowych kaset, ale nawet, znaczy przy nowych kasetach też jednak ten test powinien być wykonywany na środku, nie na początku taśmy. No więc spróbujmy może wykonać test dla kasety TDK AE o długości 120 minut. Taśma jest 120-minutowa. Finezja raczej nie lubi takich taśm, ale spróbujemy. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Przechodzimy w tryb zapisu. Ja jeszcze może tylko ściszę wzmacniacz, żeby za głośno to nie było. Dobrze. Tu mamy podpięte słuchaweczki nową przejściówką. Taką. <laughs> Nie z pudełka po kliszy, jak poprzednio. Ok. No i teraz tak. <clears throat> Posługuję się programem RightMark Audio Analyzer 5.5. Wersja nowsza niestety nie chce mi działać poprawnie, więc dobrze, teraz tak, wybór wejścia jest prawidłowy, ale czy właściwie podpiąłem się pod fineskę jako taką? Nie podpiąłem się. Więc teraz powinienem to poprawić. To jest jak najbardziej to. Słuchawki niżej. Wzmacniacz też za głośno. Dobrze. No i ustawienie poziomu zapisu. Mniej więcej mamy. Zerujemy licznik. Trochę tego sygnału trzeba nagrać, żeby później na interfejsie, czyli karcie dźwiękowej, ustawić odpowiednio tutaj te poziomy. To jest konieczne. Nie trzeba wtedy przewijać parę razy taśmy. Dobrze. Myślę, że tyle wystarczy. Więc zamykamy to okienko. Teraz robimy jakieś 10 sekund przerwy, żeby <clears throat> później zdążyć poprzełączać się pomiędzy oknami w trybie zapisu na komputerze. Ok. Tyle wystarczy. No i będą emitowane tony testowe.
Możemy obserwować wskaźniki na finezji, jakie poziomy sygnału się osiąga. Tutaj jest minus 3 mniej więcej decybele. Tutaj w jednym kanale 0, w drugim delikatnie powyżej. No i to są wszystkie dźwięki wyemitowane podczas tego testu. Zatrzymujemy taśmę, przewijamy ją do zera. Oj, tak nie mogę trafić. Ale ok. I teraz jeszcze jedna rzecz, ponieważ ja tu korzystam z wejścia gramofonu piezoelektrycznego, więc muszę się przepiąć na wyjście radiowe i jeszcze na dokładkę podpiąć się odpowiednio. Tak. Chciałem kupić taką przejściówkę podwójną, ale niestety nie udało mi się. Chyba będę musiał sam taką zrobić. <clears throat> Dobra, mamy ustawione. Ponadto wejście gramofonowe ma mniejszą czułość. Trudniej je przesterować, więc po prostu tak jest lepiej. No i teraz to, o czym mówiłem. Tu mamy... Dobra, zatrzymajmy ten test, bo musimy też odpalić sobie tutaj nagrywanie na komputerze. Zobaczmy, jak jest. Czy jeszcze można coś tym kanałem zrobić? Nie chcę przesterować wejścia w karcie. No chyba więcej nic nie wymyślimy. Widać, że prawy kanał nam trochę mocniej nagrał. Poprzełączać się tutaj. No i czekamy teraz na odtworzenie testu z taśmy. Ok, rozpoczęło się. No i zasadniczo to jest koniec testu, więcej sygnałów już nie ma. Możemy zatrzymać odtwarzanie. Komputer sobie te wyniki przetwarza. I zaraz zobaczymy, co nam wyszło.
Tak, zapiszmy sobie tak. Finezja TDK AE na pierwszym slocie. I zobaczmy, co nam pokaże pomiar. OK. Przerażające te góry i doliny. Ale tak naprawdę tutaj mamy spadek do minus 2 dB. Widać, że poziomy kanałów nagrałem nierówno. Źle to ustawiłem. Tu jest plus 1, no to jest razem 3, tak? Więc widać, że ta taśma preferuje te wyższe częstotliwości. Tutaj trochę inaczej się zachowuje. Ok. Zamknijmy sobie to okienko teraz. Wczytajmy dane, które już przygotowałem uprzednio, no bo to wykonywanie 8 testów. TDKD. Otwórz. Wczytaj się w drugi slot. Porównajmy sobie te dwie tasiemki. TDKD jest na zielono. TDK Ferric jest na biało. <clears throat> Czyli widać, że żeby nagrać TDK Ferric prawidłowo, musiałbym tutaj troszeczkę zwiększyć prąd podkładu, żeby wyższe częstotliwości się inaczej zapisały. Dobra. Czytajmy sobie teraz TDK AD. OK. Wyłączymy sobie AE i porównajmy teraz, co nam pokaże dla D i AD. No tak, może ciut zwiększę. Ok, D to już widzieliśmy. To się tu trzyma bardzo ładnie do minus 2,5 dB na jakiś tam 13 powiedzmy kiloherców, 12. Natomiast TDK D leci nam na łeb, na szyję. W zasadzie przy 10 kHz mamy już minus 4,5 dB. Morał z tego oczywiście jest taki, że TDK AD wymaga mniejszego prądu podkładu, żeby lepiej zapisać górę. No i mogę stwierdzić jednoznacznie, nie są to takie same taśmy. Czy są lepsze, czy są gorsze, to w drugim teście. Natomiast tutaj powiedzmy sobie szczerze, widać, że niekoniecznie. Teraz zobaczmy sobie TDK. Ferric już mamy. Nie, Ferrika jeszcze nie widzieliśmy. Otwórz. Ok, zobaczmy, co ten Ferric pokazuje. I teraz Ferric w odniesieniu do D.
Proszę bardzo, Ferric na biało, czyli na zielono, przepraszam. Ferric jest na zielono. W zakresie średnich częstotliwości jest powyżej, w zakresie wyższych częstotliwości już jest poniżej TDKD, więc tak naprawdę też jest blisko. Owszem, no to się to trzyma w granicach 1-1,5 decybeli, ale jednak nie jest to taka sama taśma. Teraz sobie zaznaczmy wszystkie. Porównajmy wykresy dla wszystkich. OK. No i to, co mówiłem, AD gdzieś tutaj pikuje nam w dół, AE powyżej, Ferric no po środku między AE a AD, czyli ten Ferric nawet ładnie tutaj wypada, ale znowu dla wyższych częstotliwości nam to spada. Dobrze, to są te trzy taśmy w odniesieniu do D. To wczytajmy sobie tasiemki, wyniki dla tasiemek z tej wyższej półki AR zamiast AE. OK. AR zostawiamy, D zostawiamy. <clears throat> Porównajmy to. No i już widzimy, że AR też wymaga innych parametrów zapisu. Tu mamy jakiś spadek aż do minus 2 dB na środku. Ta charakterystyka TDKD, mimo że jest poniżej, tutaj jest korzystniejsza, bo jest bardziej płaska. Dobrze, wczytajmy kolejną kasetkę. Ferric ARX. OK. I zapiszmy to zamiast Ferrika. Porównajmy ją z D. Proszę bardzo. D na biało. <clears throat> ARX. Znowu mamy taką sytuację, że po 2 kHz tu jest spadek do minus 3 dB, więc też trzeba by było zupełnie inaczej skalibrować ten magnetofon do tej taśmy. Aczkolwiek widać, że ona tutaj tą górę w tych warunkach lepiej zapisała. Chociaż D dociągnęła to dalej i dopiero jest spadek, mniej więcej jest tak samo. Dobrze, czyli co możemy sobie porównać? AR, AD i ARX.
OK. AR biały wykres, <clears throat> D zielony, ARX fioletowy, no i taki błękitny to jest AD. Widać, że ona zupełnie nie pasuje do tego zestawu. OK. Została nam się jeszcze AD, wywalimy z tego, nie będziemy już brali. Wczytamy sobie jeszcze ADX-a. Zobaczmy, jak ADX się zachował. Zamiast AD. Wyczyść wyniki. I teraz porównamy sobie samego ADX-a z D. OK. No to jest dość blisko. Dość blisko, ale z ADX-a pewnie można by wycisnąć troszeczkę więcej. Ok. To są wyniki w zakresie charakterystyki częstotliwościowej, ale ten program podaje tu jeszcze różne inne rzeczy. Podaje poziom szumu i tak, dla AR mamy minus 52 dB, 52, dynamika, zakres dynamiki 57,3, TDKD 55,7 poziom szumów, dynamika 55,2. Jeszcze o zniekształceniach powiedzmy, THD 0,52 dla AR, 0,50 dla D. Teraz ADX 57,2 dB odstęp sygnału od szumu, bardzo mało szumi ta taśma, i 55,3, czyli odrobinę wyżej niż D, dynamika, zniekształcenia 0,57, to jest ADX i jeszcze mamy ARX, tu mamy 52,1 poziom szumów, dynamika 57,3, zniekształcenia w tej grupie jako jedyna ma poniżej 0,5, ale niewiele, 0,40, 49, 498 i to właściwie tutaj jest tyle. Oczywiście jeszcze program też mierzy przesłuchy, ale czy sam typ taśmy ma taki bardzo duży wpływ na przesłuch? No nie wiem, przeczytam to. Dla AR-a minus 53,4, dla D minus 50,1, dla ADX-a minus 51,8 i dla ARX-a minus 53,3. Dobrze. To wynika z tego tyle. Teraz jeszcze możemy sobie zobaczyć, te same wyniki są w formie raportu.
Taki raport jest stworzony przez program. Zbiorczo wszystkie parametry, te, które czytałem. Tutaj mamy te charakterystyki, poziom szumów, zakres dynamiki, THD z szumem, intermodulacyjne zniekształcenia i przesłuch stereo. D tutaj <laughs> jakoś tak odstaje dziwnie. No tak jak mówię, jakoś nie bardzo wierzę, że przesłuch może być tutaj jakoś diametralnie różny. D, AR, ADX, ARX. Tak samo te wyniki, które oglądaliśmy. No, poziom szumów ADX jest zachwycający, można powiedzieć, minus 57,2. Ale tak naprawdę to śmiało możemy powiedzieć, że <laughs> wiele z tych kaset jest zbliżonych do D, ale na pewno nie AD. Tak kwituję pierwszą część filmu. Właśnie zauważyłem, że już ględzę 23 minuty, więc może zrobię po prostu osobny film jednak, żeby nie był taki przydługi, ale ten film już będzie dotyczył Pioniera, po prostu część pierwsza, część druga. Na razie dziękuję, do usłyszenia w kolejnej części.